Do zainstalowania systemu Danfoss Link potrzebne są panel centralny Danfoss Link, w razie potrzeby czujniki temperatury pomieszczenia, termostaty Living Connect. Pełna instalacja systemu zajmie około dwóch godzin. Instalację należy rozpocząć od założenia termostatów Living Connect. Najpierw załóż adapter na zawór termostatyczny. Następnie zamocuj adapter R A używając załączonego klucza imbusowego. Nakręć termostat na adapter i dokręć go ręką. Na wyświetlaczu musi migać duża litera M. Naciśnij i przytrzymaj środkowy przycisk przez około trzy sekundy, aby ustawić termostat. Powtórz tę samą procedurę przy instalowaniu pozostałych termostatów. W razie potrzeby załóż czujnik temperatury pomieszczenia w centralnie położonym miejscu, ale nie na ścianie zewnętrznej. Następnie rozpocznij instalowanie panelu centralnego Danfoss Link. Załóż zasilacz bateryjny na panel centralny i włącz go. Uruchamianie panelu może zająć kilka minut. Zdejmij białą plastikową ramkę z panelu i naciśnij przycisk konfiguracyjny czubkiem długopisu. Panel centralny otworzy teraz menu instalacji. Wybierz pomieszczenia i urządzenia. Wybierz Dodaj nowe pomieszczenia. Można tu wpisać jego nazwę lub nacisnąć symbol pomieszczenia i wybrać nazwę ze wstępnie zdefiniowanej listy. Po wybraniu i zatwierdzeniu nazwy pomieszczenia należy dodać jego termostaty i czujniki temperatury. Wybierz urządzenia w pomieszczeniu, a następnie dodaj urządzenie. Teraz musisz podejść do urządzenia, w tym przypadku termostatu, w wybranym pomieszczeniu i zarejestrować je w panelu centralnym Danfoss Link. Wybierz Rozpocznij rejestrację na panelu, a następnie naciśnij środkowy przycisk na termostacie. Powtórz tę procedurę dla wszystkich termostatów Living Connect i czujników temperatury w pomieszczeniach, jeden po drugim. Po zakończeniu rejestrowania wszystkich urządzeń należy przejść do miejsca, w którym panel centralny ma być docelowo zainstalowany. Wybierz centralnie położone miejsce w domu, z którego panel centralny Danfoss Link będzie mógł się komunikować ze wszystkimi urządzeniami, którymi ma sterować. W menu instalacji wybierz Status i diagnostyka, po czym wybierz sieć. Teraz możesz rozpocząć końcowe sprawdzanie sieci.
W celu przyspieszenia testu można samodzielnie nacisnąć przyciski na urządzeniach. Należy pamiętać, że panel centralny powinien pozostać w pomieszczeniu, w którym ma być zamontowany. Jeżeli nie będzie połączenia, przenieś panel centralny Danfoss Link w inne miejsce w domu lub dodaj transmiter sygnału Danfoss Link. Wykonaj ponownie sprawdzenie sieci. Jeżeli sprawdzenie sieci przebiegło pomyślnie, możesz opuścić menu instalacji i zamocować panel centralny Danfoss Link na stałe na ścianie. Instalacja systemu Danfoss Link została pomyślnie zakończona. Użytkownik może teraz zaprogramować harmonogram ogrzewania indywidualnie dla każdego z pomieszczeń.